Komentować, to się nie wpierdalaj.
Yo, yo, yo! Tym razem pokażę wam, jak ustawiałem Metina pod względem nagrywania filmów i też wam pokażę, jak, jak tam to ustawić te gówna. Nie szeleść tym!
Dobra, luz.
Jak w Sony Vegas też to wszystko poustawiać.
O kurwa!
Masz zabawkę Flipsa? Pokaż.
To jest kurwa ten.
Panki, panki. Wow. Tam. Dobra, włączamy tego. Fajnie. No nie, nagrywa się. Tak, kurwa. <laughs> Myślałem, że się wyłączyło.
Dobra.
Dobra, włączamy opcję i tak. Ważne jest, żeby ustawić sobie rozdzielczość A D tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedemset dwadzieścia.
Kurwa.
I to już zależy, jak teraz chcecie, czy na full ekranie, czy na oknie. Ja wam teraz pokażę na, na oknie. Tutaj sobie cienia i to włączam. I tam jak chcecie, sobie to ustawiajcie. I to wygląda tak. O, okienko. Zobaczmy. Kali Akcza.
Allah Akbar.
<laughs> Zobaczymy, może będzie kurwa tornado na rynku. Może znowu coś mądrego napiszę.
Przecież to nagrywasz, kurwa.
No wiem, że to nagrywam.
To luz.
Ale jak widać, tornada nie ma. No. Chyba nie ustawiłem sobie na jakość. No ale to kicz. Tak wygląda okienko Metina albo na full screenie, jak to woli. No a czym, na, czym nagrywam, to już wam mówię, że to jest takie coś jak fraps.
Pań, pamiętam.
Dupą. No, włącza się. O. I tak, mam zawsze go zminimalizowanego, dźwięków nie nagrywam, bo dźwięk i tak z-, zawsze jest podłożony inny. F P S-y zawsze mam na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt siedem i tak samo w Sony Vegasie ustawiane. To jaki przycisk idzie zrzut filmów chcę mieć, to już mnie tam gówno tam obchodzi. Każdy niech sobie ustawia chce. Dobra. To teraz lećmy na Sony Vegas.
Kurwa, to jest to opakowanie wygląda jak prezerwatywa.
Yy. No, ładuj się, gryzie.
Ale kurwa się
No, pliku nie znaleziono. Dodamy jakiś coś, żeby się miało co zapisać. Nie wiem, co tu zrzucić. Jest to coś?
Jakby co, to ten priv nie jest mój, tylko szpona.
Co moje?
Ja, ja nie gram na privach. Dobra, to jest ten wcześniejszy film. Weźmy go, przykróćmy. Ile to? czterdzieści pięć sekund? No, pięć sekund jest, wszystko mamy zaznaczony cały. Bo jakby ktoś nie wiedział, jak zaznaczyć cały film dokładnie, to sobie niech kliknie tu dwa razy. Tak szybko, o, usługa. Dobra, mamy tutaj projekt. I to najlepiej właśnie sobie wziąć. Tak, tutaj tak jest standardowo chyba, to zostaje sobie na H D V siedemset dwadzieścia trzydzieści p. I tu w sumie więcej już się nic nie bawię. Tutaj sobie klikniemy, to będzie w nowych projektach już tak zawsze zapisane. No. I mamy tutaj cały film. Załóżmy taki. I bierzemy. Klikamy tą ikonkę, render as. O, i najważniejsze ustawienia. Tam dużo tego tu jest. Można się bawić w A V C, zapisywać na M P cztery, w A V I to nie polecam. To to nie wiem, co to jest. Windows Media Video V jedenaście W M V i ustawienia jakie. No to możecie wziąć tak sześć megabitów, ustawienia, custom i bierzemy tak. Audio, nie wiem, jak tam chcecie, ja biorę na Quality V B R, V B R i tutaj na maksa. Co do wideo, no to tak, jeżeli popatrzycie na niektóre filmy, to jest takie niezgranie co do literówek, takie urywa te literki w cholerę. Tam nie wiem, na pierwszym Reaperze to tak może być. No, no to wtedy ustawiamy tak, y, ten sharpest na sto. No i tu możemy sobie wziąć OK i zapisać nasz film. No ale ja tak nie robię, tylko biorę wideo na Quality V B R. Quality jest na sto procent, zapisuję i wtedy film jest najwyższej jakości. Nie zapisuję go na żadne tam tysiąc osiemdziesiąt, żeby robiło się w Full H D, bo wtedy w ogóle jakoś, no, dokładność się psuje, nie wygląda tak jak powinno. To ja robię tak. Jak ktoś sobie ma, chce te ustawienia zapisać, to tutaj górę, byle co.
Tak. Jak ktoś nie chce się pomylić, to może taką długą nazwę dać. Zobacz, jaka zajebista. Fajna, nie?
Ja pierdolę.
No. I tak to wygląda. I zapisujemy film. No. O, przynajmniej nie będzie długo. Tylko że film był w Full H D, także nie wyjdzie to, co powinno wyjść. No ale nic.
Ale zapierdala.
I to jak się zapisuje, to nie wiem, czy to zależy od procka od dysku, ale na tym kompie u Kserka dosyć to popierdala. No i mamy tutaj filmik, tamten wcześniejszy. Widać. No. I to na tyle. Jak ktoś nie skapuje, trudno, nie chce mi się więcej tłumaczyć. Na YouTubie macie tych poradników od cholery. No. Mam nadzieję, że pomogłem. Do usłyszenia. Na razie.